Hej kochani, witam was znowu w tej grze. Em, wiem, mówiłam już to parę razy, ale dobra, Movie Star Planet. Tutaj się zalogujemy i dzisiaj musimy zrobić eksperyment społeczny, więc później klikniemy w graj. Teraz w sumie, no tutaj. Mm. A w sumie zrobimy już ten eksperyment społeczny. Em, dobra, zrobimy z siebie taką ładną dziewczynę. Mm, tak. Taką bardzo ładną, bo są nowe rzeczy. Mm, dobra, przejdźmy od razu do mm, oczu. Czy to są unikatowe oczy? Jezu, dobra, zostawię je, bo tu ich nie ma, więc nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, może taki... Jezu, to było to, myślałam, że to te oczy. Mm. Pomadka, nie wiem, taka... Dobra, <clears throat> niech będzie. Ten nos niech będzie. <clears throat> Dobra. Mm. Włosy. W sumie nie mogę się zdecydować, więc chyba wezmę te. Też są spoko. No, są spoczko. Ej, dobra, tak zostawię. Teraz y, idziemy do jakichś koszulek, no coś tego typu. W sumie to, by, to bym dała. I to. No, pięknie. I tutaj dam jeszcze jakieś ładne buty. Um, ładne, no to znaczy te. I tak. Nazwiemy się K U E N Quen Slodia M S P. No powiedzmy, że tak. Hasło. To ja to zrobię i do was wrócę. Okej, już się loguję. Ojejku, ja dałam tak, taką nazwę, a miało być to konto do oddania. No trudno, ale słuchajcie. Jeśli chcecie wygrać mm, te konto, dobra, nieważne, że jest taka nazwa, no ale trudno. Jak chcie, jeśli chcecie mm, wygrać te konto, napiszcie koniecznie w komentarzu. To wtedy jakoś w komentarzu napiszę wam do tego konta hasło. Konto jest z unikatowymi oczami, z tego co widzę. Więc no.
Więc jak to się zrobi, no to do was wrócę. Ej, słuchajcie, to już się strasznie długo ładuje. Nie wiem, co się dzieje, ale wrócę do was, jak to się serio załaduje, bo... No ej, no już bez przesady. Ile to ma się robić? Um, dobra, no to nie zrobimy eksperymentu społecznego. Dobra, słuchajcie, eksperyment społeczny zrobimy kiedy indziej. Tutaj się po prostu zaloguję na swoje konto, bo no po prostu nie ma zlituj się. Po prostu nie, no to jest straszne, co tu się dzieje. Godzinę czekać, serio. No po prostu, co? To chyba się nią. Uhuhu, więc poczekam, aż się mi tu wszystko załaduje. Jestem i nie rozumiem tego, czy ktoś tu jest? Dobra, zaloguję się. Hasło. Mm. Okej. <clears throat> Okay. Zaloguję się, to wrócę, bo to długo potrwa w sumie chyba. Okej. I ja już nie jestem V I P-em, niestety. Nie jestem już V I P-em. I um, dlaczego te smodzi oszukują? Jeśli ktoś rozwiąże, rozwiąże zagadkę tego, to dostanie serduszko w komentarzu. I no, dam mu serduszko w komentarzu i pozdrowię na odcinku. Ponieważ modzi oszukują, tak mam napisane w statusie, ale napiszę teraz, że nagrywam. O, dalej, dalej, dalej. Jezu, jakie lagi, szybciej wyłączę ten czat. Tak, zapomniałam o wyłączeniu czatu. Dobra, na przykład. Okej. O Jezu, dwa. No. Dobra. Napisałam <clears throat> status. A i właśnie nagrałam film o oszustce, który się już teraz wrzuca. Teraz już pewnie on jest na kanale. I tak, słuchajcie, chodzi tu o oszustkę, która um, zabrała mi piksela. W sumie sami zaraz zobaczycie. Okej, um, klikamy w moje prezenty.
Podarowane. I patrzcie! Madziowianka. To jest oszustka Madziowianka. Tak, to jest nasza oszustka. Tak. To jest oszustka, która oszukuje po prostu ludzi, więc zgłaszać ją. I zablokowała mnie po raz drugi, ale no niby mi oddała tego pikselka, nawet wam pokażę, bo tutaj, bo się po prostu przestraszyła konsekwencji. Tak, przestraszyła się konsekwencji, które no by ją czekały. Tak, to by były jej konsekwencje. I po prostu no... <clears throat> Eee, nieważne. No i to by były jej konsekwencje i no... <clears throat> Napiszę, bo tutaj, tutaj mi się przesyła film. Um, zaraz wam pokażę. Jednak nie mogę wam pokazać, bo jak um, przesunę um, chociaż odrobinę um, tutaj to, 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 to od razu mi się po prostu zrobi bardzo dziwny ekran. Dopiero sobie o tym przypomniałam. Ale tu wam tak przesłano zero innych filmów, bo jeszcze nie dodało się. O, teraz się dodało. Przesłano jeden z jeden filmów. No i <clears throat> kochani, to by było no na tyle. Chciałam zrobić eksperyment społeczny, ale ładowało mi się to chyba, o Jezu, godzinę. No strasznie długo. Mi się ładowało tamto, a na serio były unikatowe oczka. I jeśli chcecie w następnym odcinku, czy moje konto istnieje tutaj, zobaczymy, czy to konto istnieje, wtedy spróbujemy się na nie zalogować. Tak, mam to. No to ja już się z wami żegnam, można dać do ładowanka, no bo tak smutno bez wipka. I żegnam się z wami, pa pa!